Cześć słoneczka, witam wszystkich bardzo pięknie, bardzo serdecznie, moi drodzy, na czytaniu. Słuchajcie, pod tytułem Co się jutro będzie u Was wszystkich, kochani, działo, czyli tak zwana karta dnia, aby zobaczyć u każdego znaku, kochani, z jaką energią jutro będziecie się zmierzać, jakie rzeczy do Was idą. Więc, moi drodzy, w tym celu ja tasuję karciochy. Sprawdzimy sobie również, kochani, czemu będzie sprzyjała energia jutrzejszego dnia i zapowiadam, moi drodzy, że w ten weekend będziemy sobie robić czytanko. Tak jak widzieliście na kanale, teraz całkiem niedawno robiliśmy sobie czytanie, co się przed Wami otwiera. Więc pomyślałam sobie, że okej, wiecie, co się otwiera, ale może będziecie chcieli wiedzieć, co już odchodzi do przeszłości, co się zamyka, albo też tudzież w co już nie warto, kochani, inwestować swojego własnego czasu. Dajcie znać, kochani, w komentarzach pod tym filmem, co o tym sądzicie. Tymczasem, moi drodzy, ja tasuję karciochy i sprawdźmy, co 18 października przyniesie każdemu znaku zodiaku. Co 18 października przyniesie każdemu znaku zodiaku. Co 18 października przyniesie do każdego znaku zodiaku. Dobra. I kochani, zaczynamy oczywiście od tego, czemu będzie jutro, moi drodzy, sprzyjała energia. Czemu będzie sprzyjała? Wiecie co? Powiem Wam szczerze tak, głębokiej analizie jakiegoś pewnego tematu, który Wam spędza sen z powiek, albo takiego, gdzie Wy faktycznie, słuchajcie, może się czymś martwicie, przejmujecie, coś jest jakieś takie nieodgadnione, nieodkryte. Być może, słuchajcie, napawa Was lękiem, strachem. Być może, słuchajcie, jest to taki temat, który ciężko jest Wam jakby ruszyć, rozwinąć, popracować nad tym, zająć się tym. Tutaj oczywiście każdy z Was ma swój temat, tak? U jednych to będzie sytuacja tycząca się na przykład, wiecie, opcji pod tytułem związki, relacje, u drugich to może tutaj chodzić o kwestię na przykład uczuć, Boże, pracy czy tam planów, no nieważne. Ale karty, słuchajcie, wyraźnie sugerują, że ci z Was, którzy właśnie mają jakiś taki troszeczkę dylemat w jakiejś pewnej sprawie, albo zostawiają ją na tak zwane zaś, albo też tudzież boją się tematu ruszyć, ale czują, że coś jest nie halo, że to powinni zrobić i tak dalej, to powinniście, kochani, bardzo głęboko, słuchajcie, to przemyśleć i faktycznie za to się zająć, tym się zająć i już nie czekać, już nie oddalać tematu, bo ja tutaj też widzę takie osoby, które doskonale mogą wiedzieć, o co kaman, ale wy ciągle ten temat oddalacie. Dobra, to może kiedy indziej. Może, no nie wiem, no teraz nie jestem gotowy czy gotowa, a karty mówią, weź się za to, zabierz się za to. Weź tutaj faktycznie głęboko przemyśl, słuchaj, sprawę, czy jest to dalej sens ciągnąć coś, albo zabierać się za coś, albo być w czymś, co tak naprawdę przynosi ci łzy, niepokój, lęk, strach, niejasności i tego typu klimaty.
Albo jakąś iluzję. Słuchajcie, bo tutaj też w tych kartach pokazuje się, że są na magicznej chacie ludzie, którzy siedzą w czymś i mają iluzję, że będzie fajnie, albo żyją nadzieją, że będzie pięknie, no bo on powiedział, ona powiedziała. I żyjecie w iluzji. I tutaj, słuchajcie, macie być mądrzy i z tych iluzji wychodzić, tak? I zabrać się za ten temat, słuchajcie, i nie pozwolić na to, żeby dalej w tych iluzjach, moi drodzy, siedzieć. Co jutro u baranka? Siła, moc. Kochani, bardzo fajna karta pokazująca Was jakby w procedurze takiej, moi drodzy, gdzie będziecie tak naprawdę w stanie sprostać wszystkim rzeczom niemożliwym wcześniej do pokonania, słuchajcie. U jednych to może, kochani, być, wiecie co, tak poczekajcie chwilę. No właśnie, tak myślałam, że słuchajcie, tu musi leżeć księżyc. On troszeczkę nam od tej całej, dobra, nieważne, słuchajcie, to są sprawy techniczne już. W każdym bądź razie siła, moc właśnie będzie powodowała, że baran będzie w stanie, słuchajcie, jutro wziąć byka za rogi. Będzie w stanie, słuchajcie, sprostać wszystkiemu tak naprawdę. Więc jeżeli były jakieś zadania trudne dla Was do pokonania, jakaś sytuacja, w której na przykład mówiliście, Jezu, muszę się za to zabrać, ale w ogóle mi się nie chce, to jest ciężkie. I takie, wiecie, klimaty, bo nieraz tak jest, że my mamy jakieś coś do zrobienia, ale odkładamy to i tak ciągle odkładamy, odkładamy, bo jest to ciężkie, albo wydaje nam się, że tego nie zrobimy. To jutro, słuchajcie, za to się zabierzcie, jeżeli ktoś z Was coś takiego ma, bo karta pokazuje, że jeżeli coś takiego, drogi baranku, masz, to sprostasz zadaniu. Jutro Ci się uda to zrobić. Bo jest tutaj ogromny potencjał na to, żeby pokonać coś trudnego, co masz, słuchajcie, gdzieś tam w swoim życiu do zrobienia, tak? Sorki, słuchajcie, że tak przekładam ten księżyc, ale mi tu bardziej chodzi o to, że jest czarne podłoże i wiecie co, jak kamera po prostu idzie, to musi tutaj być coś takiego jasnego, żeby te karty było lepiej widać. Ja muszę inaczej światło wstawić. Byczek jutro. Uuu, moi drodzy, a my będziemy czymś dobici. Nie wiem, moi drodzy, czym, ale może taka przyjść fala, słuchajcie, jakiegoś myślenia, mam takie wrażenie, która spowoduje, że, słuchajcie, byki mogą popaść w taki troszeczkę stan przytłoczenia, przygniecienia jakimiś myślami, które nam do głowy przyjdą. Chyba że oczywiście ktoś zafunduje nam takie, a nie inne zachowanie, jakieś teksty posunie, a takie, a nie inne, że nas to w tej sytuacji mocno dobije i przytłoczy. Oczywiście może też tak być, że niekoniecznie wy, ale załóżmy wasza osoba, z którą gdzieś tam jesteście, jakaś bliska wam osoba, to mam na myśli, być może ona będzie w takim stanie, więc jeżeli w takim stanie będzie, no to będziecie mieć na uwadze, że ktoś tutaj, kochani, dosyć ostro jest przytłoczony, przygnieciony jakimś pewnym tematem. Być może, słuchajcie, jest bez energii i jest bezsilny, no i stąd też, słuchajcie, taki efekt. No chyba że my, drogie byki. Bliźnięta.
U bliźniąt za to, słuchajcie, jest ochota na piękny nowy początek. Ja bym powiedziała taki mocno dynamiczny. Tutaj jest, słuchajcie, taka karta, że możecie chcieć zacząć coś nowego, co Was w olbrzymi sposób, kochani, napawa pasją, energią, ochotą do działania. Słuchajcie, okej, w związkach, w relacjach może to być, słuchajcie, klimat pod tytułem ciągnie mnie do Ciebie jak cholera, nie wiem, strasznie mnie kręcisz, strasznie mnie nęcisz i gdzieś bliźniak taki będzie rozkojarzony w tą stronę, ale we wszystkich innych przypadkach jest to po prostu klimat, w którym, słuchajcie, bliźnięta bardzo wyraźnie czują taką ogromny potencjał do działania. Coś ich jutro będzie cieszyć pod kątem, że robimy to, czy tamto, czy planujemy coś i Was to tak będzie taką siłą napędową. Będziecie się cieszyć tym, że to robicie. Wiecie, o co mi chodzi. Raczek. Rak skupiony, słuchajcie, na albo sytuacjach zawodowych, pracowniczych, <laughs> nazwę to tak, albo jesteście, kochani, gdzieś skupieni na domu, na rodzinie, ale tutaj jest dobrze, bo tutaj jest widać, że jeżeli chodziłoby o rodzinę, męża, żonę i tak dalej, jest to czas stabilizacji, bezpieczeństwa, być może jakichś planów zakupowych do domu czy do mieszkania, bo dziesiątka monet bardzo często pokazuje, że mamy kasę na coś i chcemy ją wydać, znaczy chcemy, nie chcemy, ale być może planujemy jakiś wydatek, jakąś inwestycję. A względnie, moi drodzy, jest jutro coś, gdzie może będziecie mogli bardzo ewidentnie stwierdzić, że przyniosło Wam jakiś sukces, spełnienie albo zadowolenie. Czyli jakaś sprawa, drogie raki, jutro może dobrze się powieść i Wy stwierdzicie super ekstra, udało mi się coś załatwić, udało mi się coś zrobić i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest taka karta odzyskania stabilizacji, właśnie bezpieczeństwa i jednocześnie sukcesu, spełnienia, zadowolenia, bądź też inwestycji do domu. Chyba że jakaś kasa przyjdzie, nie? Bo tak też jeszcze może być, spotkania rodzinne też się mogą tu pokazać. Lew. Lew jutro, słuchajcie, jest troszeczkę znudzony czymś. Nie wiem, słuchajcie, może to być taka sytuacja, w której po prostu będziecie mieć spadek energetyczny i takie troszeczkę znudzenie, taki maraz, a nie chce mi się, daj mi spokój, nie wiem, jestem dzisiaj bezsilny, bezsilna, jakoś nic mnie nie cieszy, nie wiem, nie mam energii do niczego. Może też tak być, że będziecie znudzeni konkretnym tematem albo konkretną osobą, przy której po prostu nie czujecie fajnego flow. Taka sytuacja też może mieć oczywiście jak najbardziej miejsce. Ale ja Was tak troszeczkę widzę takich przygaszonych jutro. Powód nieznany, być może tak jak powiedziałam, pogoda, energetyka, nie wiem, słuchajcie, mamy oczywiście, słuchajcie, dzisiaj pełnię, więc może pełnia jeszcze będzie na Was, słuchajcie, oddziałowywała, ciężko mi powiedzieć. Ale takie troszeczkę zjazd energetyczny, zjazd emocjonalny, taka niechęć, nuda, coś na ten deseń tutaj się nam pokazuje. Panienka.
U panny za to, słuchajcie, jutro dzień pełen energii, bardzo podobnie jak u bliźniąt. Jeżeli to nie jest karta w ogóle osobowa, tylko gdzieś pokazująca Was w jakimś działaniu, to tak właśnie jutro się panny budzą, pełne energii, pełne wigoru i po prostu działają. Możecie chcieć coś zrobić, coś konkretnego, określić się, dobra, dzisiaj robię to i to i za to się zabieracie, słuchajcie, z pełną pasją, to znaczy w sensie, że nie tam, że a nie chce mi się i w ogóle, tylko nie, spoko, pan na to pójdzie, zrobi i poczuje, że naprawdę wszystko jak z płatka wykona czy zrobi. Może to też być ktoś, ale jeżeli to będzie ktoś, to tej osobie się podobacie, on do Was podbija. Nieważne, czy to jest kobieta, czy facet, czy Wy jesteście facetem i podbijacie do kogoś, czy ten ktoś się tutaj Wam podoba, ale ewidentnie to jest ktoś, kto patrzy na kogoś i mówi wow, ale fajna laska, ale fajny facet. Możecie mieć romans, tak? No to wtedy oczywiście to nie będzie ktoś tam, tylko konkretnie, słuchajcie, ten partner romansowy. Waga. Waga, słuchajcie, jutro coś myśli, analizuje, zastanawia się, układa plan, układa strategię, duma. <laughs> Jest troszeczkę, słuchajcie, na pewno nie emocjonalna, tylko taka trochę wyizolowana od tych emocji, bo ona się jutro musi mocno skupić na czymś, coś przemyśleć, zaplanować, przeanalizować, słuchajcie, i jakąś strategię wprowadzić być może. Nie wiem, słuchajcie, no coś być może po polu zawodowym, być może domowym, może coś tam trzeba nad czymś się skupić. To też, moi drodzy, czasami jest poważna rozmowa. Być może waga jutro z kimś poważną rozmowę przeprowadzać będzie. Ale to też może być taka rozmowa, słuchajcie, naprawdę dosyć konkretna i taka naprawdę nie jakaś ha, ha, ha i nie hi, hi, hi i nie jakieś czułości czy coś z tych rzeczy. To jest taka troszeczkę na ostrzu noża, więc być może ci z Was, którzy jutro muszą z kimś pogadać, no to w takim klimacie się nam tutaj też pokażą. Skorpiony. Kwitnienie, rozkwit, zadbanie o siebie. Być może, słuchajcie, są tutaj skorpiony, które gdzieś w dniu jutrzejszym, kochani, muszą coś zrobić dla siebie. Fryzjer, kosmetyczka, ciuchy, zakupy, nie wiem, słuchajcie, sprzątanie, gotowanie, jakieś takie rzeczy, słuchajcie, stricte fajne. To znaczy, no okej, no być może ktoś mi zaraz powie, Magda, sprzątanie nie jest fajne, ale takie układanie, dekorowanie, bo wy się macie komfortowo poczuć, tak? Być może do czegoś dojrzałyście, być może, słuchajcie, czegoś w czymś się upewniłyście i zdecydowanie wiecie, czego chcecie. Być może to jest ktoś, szefowa, żona, matka, lekarka, prawniczka, urzędniczka, z którą jutro skorpiony się muszą spotkać. No to wtedy się spotykacie, dyskutujecie, rozmawiacie i tralala. Oczywiście też może tak być. A więc ciężko mi jest tu powiedzieć, kochani, bardziej, czy to jest sytuacja właśnie tycząca się konkretnie Was czy kogoś, ale dzień pełen rozkwitu, rozwoju, słuchajcie, taki fajny, bym powiedziała, w którym możecie poczuć się świetnie.
Strzelec. Słuchajcie, powiem tak, albo sprawy urzędowe, które strzelec musi jutro wziąć na tapetę, albo sytuacja, w której, kochani, być może sprawy urzędowe, ale jednocześnie, słuchajcie, gdzieś takie odżycie, zmartwychwstanie, załatwienie czegoś. Bo słuchajcie, ta karta bardzo dosyć trafnie, kochani, pokazuje też taki aspekt sprawy, że okej, być może, słuchajcie, jakieś sprawy urzędowe są tutaj załatwiane, bo czemu by i nie, ale być może z korzyścią dla Was, tak? To mam na myśli, bo to też może, kochani, na to wskazywać. Załatwiamy jutro jakieś sprawy urzędowe i one idą z korzyścią dla Was. Bądź też niekoniecznie coś musi iść z korzyścią dla Was, ale my jutro tymi sprawami formalnymi się zajmujemy. Albo załóżmy, czujecie, że jutrzejszy dzień będzie taki odradzający, zmartwychwstający. Poczujecie lekkość, fajność i taki pozytywną energię. Możecie też, kochani, z kimś ostatecznie i kluczowo rozmawiać na temat jakiejś sprawy czy jakiejś sytuacji, bo karta sądu ostatecznego również pokazuje czas już wyrzucić karty na stół, odkryć parę spraw, porozmawiać o czymś i wydać jakieś decyzje, werdykty, osądzenia, podsumowania, wnioski. Więc wszystko tak naprawdę w tej karcie może Wam się jutro pokazać. Koziorożec. Zwycięstwo, sukces, spełnienie, zadowolenie. Koziorożce są tutaj z czegoś, moi drodzy, bardzo zadowolone i ucieszone, więc no nie wiem, słuchajcie, co tam jutro może pójść po waszej flance, co wy tam jutro będziecie robić, koziorożce, ale za co byście się nie chwyciły, będziecie zadowolone, szczęśliwe i pomyślnie jakaś sprawa może się potoczyć. Możecie czuć się z siebie dumne, możecie czuć, wow, dobra, super, jestem zajebista, jestem cudowna, cudowny, wiecie, o co mi chodzi. Mogą Wam ludzie gratulować, może ktoś przyjść, powiedzieć Wam jakiś komplement i Wy poczujecie się przez to tacy właśnie, wiecie, tacy ujarani, nie? Ale to jest jakaś rzecz, gdzie coś, co jutro koziorożec będzie załatwiał, nie wiem, nawet zupę możecie ugotować i ktoś powie, wow, ale fajna, dobrze Ci wyszła. I Wy poczujecie się tacy, wiecie, o, zwycięsko, udało mi się, zajebiście coś wyszło. A więc dzień sukcesu. Co jutro u wodnika? Bida. Ale moi drodzy, nie zgaduję, dobra? Bo to jest takie niepotrzebne gadanie. Słuchajcie, każdy z Was ma inne życie. Bieda finansowa w dużej mierze, bo to są monety, zawodowa, ale też poczucie pustki, braku, osamotnienia, tęsknoty, sytuacji, w której nic nie wychodzi, czujecie się beznadziejnie w jakiejś sprawie. W tej karcie nie będę tego nawet czytała w inną stronę, bo sami widzicie, co tutaj się dzieje. Siedzi laska, patrzy na jakiś kłos, który miał wyróść i nie wyrósł, no i lipa, nie? Jest jej przykro, jest jej smutno, jest jej źle, bo czegoś nie ma, coś nie poszło, coś nie wyszło. Nie wiem, czego Wam będzie brakować. Oby nie kawy z rana. <laughs> Dobra, ryby.
A u rybek jutro nowy początek, nowa droga, więc mogą być ryby, które coś nowego zaczynają, zabierają się za jakieś nowe zadanie, nowe projekty, słuchajcie, nie wiem, jakieś nowe pomysły, koncepcje. Ale jeżeli nikt nic nowego nie zaczyna i nikt nie robi czegoś od początku, to karta będzie sugerować, że będziecie mieć mega świetny, spontaniczny, wesoły dzień. Może Was wszystko cieszyć, możecie mieć naprawdę świetny nastrój, więc drogie ryby, jeżeli ktoś z Was nic nie zaczyna, to przynajmniej będziecie mieć bardzo fajny, radosny, spontaniczny, cieszący Was dzień. Kochani, zamykamy, słuchajcie, tydzień, zamykamy kartę dnia. Dajcie znać oczywiście, jak czujecie karty i do Was prośba o to, co poprosiłam na początku, tak? Czyli słuchajcie, czy chcecie w weekend czytanko, do czego już nie warto wracać, co odchodzi do przeszłości, bądź też co się przed Wami zamyka. To jest tak jakoś byśmy to połączyli oczywiście w jeden temat, ale czy coś takiego Was również interesuje? Dobra, słońca moje, buziaki.